Dzień dobry wszystkim, z tej strony RadzioBajk, a my dzisiaj udajemy się do Pyskowic na mosty kolejowe. Później Wam pokażę i opowiem, co to takiego jest. Dokładniej to są mosty po niemieckie nad rzeką Drama i tam część jest wybudowana, no ale niestety niedokończona, no ze względów tam finansowych podczas drugiej wojny światowej. I tam, słuchajcie, te mosty miały być elementem wielkiego węzła kolejowego, a inaczej, a inaczej to się nazywa, jak to wszędzie na internecie możecie znaleźć, bały w Pyskowicach. Naprawdę ślicznie to wygląda i przekonacie się sami, jak ja tam dojadę. A tymczasem troszeczkę ruchu mam, wjechałem do parku, uciekam na drogę, także zasuwam. Większość drogi w sumie nie nagrywam, bo jadę głównymi drogami praktycznie i co chwilę jakieś samochody są. No i muszę przerwać moje wywody, aby przejechały te samochodziki. Słuchajcie, ostatnio wziąłem Meridę i tak pocisnąłem czterdzieści parę kilometrów na maksa praktycznie. <laughs> I tak mnie nogi bolą dzisiaj. Już ze dwa dni mnie bolą. Skurcze. No tragedia. <laughs> Tragedia. Ale dzisiaj tak turystycznie na czerwonym koniu zasuwamy. Zostały mi jakieś cztery kilometry do mostów. Jestem już w Pyskowicach. Niestety no, cała ta droga była głównymi drogami praktycznie. Tutaj widzicie, troszeczkę zjechałem z głównej drogi. No i bardzo fajnie, bo samochodów od groma. Troszeczkę dzisiaj wieje i zobaczymy, czy będę mógł wypuścić mojego ptaka przestworza, miniaka dwójkę oczywiście. No może jakąś nazwę mu nadam. Ptaku, o ptaku. Czyli będzie od dzisiaj ptak. Ptak. A niech będzie sobie ptak. Jedziemy dalej, słuchajcie. Bardzo fajnie, ciepło, elegancko. Tak dalej.
Słuchajcie, mniej więcej dotarłem na to miejsce, tylko muszę się gdzieś dostać, bo, bo nie wiem, którędy mam tu zejść. Nie ma ścieżek, nie ma oznaczenia. Słuchajcie, zobaczcie. Tam są te tunele takie w tej wodzie, dramie. Tam dalej też. A my musimy gdzieś iść tam. Tam są te mosty, tylko chyba muszę gdzieś tędy przejść i tam się kierować. Także idę, bo raczej przejechać nie przejadę. Dobra, kierujemy się w tamtą stronę. Jak zajebiście tutaj jest, że tak powiem już. No coś niesamowitego. Ekstra. Po prostu bajecznie. A latem to musi być jeszcze fajnie. Nie będę tutaj dalej schodził, bo jeszcze spadnę gdzieś i się narobi. Super. Piękna sprawa. Tak się prezentuje ten most z góry. Troszeczkę kiepsko, bo kurczę na słońce świeci. Ale pójdziemy tam na dół i wszystko wam pokażę, jak to fajnie wszystko wygląda. Dosyć wysoko, ale ekstra, konkret. Tędy można zejść, także pójdziemy tam na dół i będziemy się cieszyć tym pięknym widokiem. Ale konkret, pięknie, pięknie. Muszę tędy jakoś zejść. Mam nadzieję, że nie spadnę. Czerwony koń mi pomoże. Oby. Spinaczka jeszcze taka. No ale chcę właśnie tutaj zejść. Także damy radę. Czerwony koń jest dzielny. Pięknie. Super. Czerwony koniu. Kurde. Trochę stromo. Ale damy radę. Tam było, tam było łagodniej. Idziemy w tamtą stronę. Idę tędy. Nie będę głupiał. Tu jest bardzo... Ech. Proszę. Trzeba się poświęcić i zdobyć te obszary cudowne. Tak to wygląda z tej perspektywy. A my zaraz tam jest normalnie, można się wspinać. I tutaj zobaczcie. I zaraz pójdziemy i coś będziemy nagrywać, ale to już teraz z powietrza. Zapraszam.
No i słuchajcie, w tym pięknym miejscu, w tym pięknym widoku, jakie są te mosty po niemieckie z trzeciej Rzeszy. Adolf Hitler nie miał kasy, żeby to skończyć też, zaprzestał. Historia będzie u mnie troszeczkę tam opis na dole, sobie poczytacie, co to są za mosty, jaka historia, nie będę opowiadał, wystarczy, że widoki były piękne. Także ja dziękuję za wycieczkę. Super miejsce, naprawdę. Pyskowice, gdzieś tutaj rejon niedaleki centrum, także zapraszam w to miejsce serdeczne, bo warto. A tymczasem żegnam się z wami, no i wracam sobie do domu. Może wiele zagadki, wiele gadki nie było na temat tej trasy albo coś, no ale po co? Wystarczy piękne widoki i to, co zobaczyliście z lotu ptakiem moim mini dwójką D J I. Także zapraszam na kolejne filmy. No a teraz się żegnam i wracam do domu do dzieci. Trzymajcie się, cześć. Pozdrawiam Was, RadzioBajk. No i na koniec małe podsumowanie jazdy czerwonym koniem. Słuchajcie, pięćdziesiąt cztery kilometry, prawie pięćdziesiąt pięć, dwie godziny trzydzieści, średnia dwadzieścia jeden. No, nie za dużo, ale nie ma tragedii. Jak na czerwonego konia. Dzisiaj przywitałem w grono rodziny Dji Mini dwa. Nadaliśmy mu imię Ptaku i niech tak zostanie. A tymczasem dzięki za zobaczenie filmu. Zapraszam na kanał i czekajcie na kolejne filmy. Pozdrawiam Was jeszcze raz, RadzioBajk, cześć.